Na początku chciałbym, abyś wziął pod uwagę, że wszystko, co piszę, jest prawdą. Wynika z tego pewien fakt, że jako pierwszy otrzymałem absolutną logiczną informację, że nie tylko ukrzyżowano Syna Bożego, ale również Boga Ojca Stworzyciela Ducha Świętego. Ten fakt tragicznego zdarzenia zbawia każdego do życia wiecznego. Oczywiście jeśli ktoś w niego uwierzy. A jak naprawdę się dzieje na świecie? Nikt, a prawdopodobnie i ty nie jesteście w stanie tego sobie wyobrazić i uwierzyć. Dlaczego tak się dzieje? Otóż cały świat jest otumaniony diabelską energią, która tylko ustąpi tym, którzy na siłę oprą się wszelkim kłamstwom, jakie panują na świecie. Biblia wielokrotnie informuje, że jeśli ktoś otrzymał prawdę, będzie ją otrzymywał nieustannie i musi w nią uwierzyć, czy chce, czy nie chce. Ewangelia Mateusza, rozdział trzynaście, werset dwanaście. Bo kto ma, temu będzie dodane, i nadmiar mieć będzie, kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Ewangelia Mateusza, rozdział dwadzieścia pięć, werset dwadzieścia dziewięć. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Ewangelia Marka, rozdział cztery, werset dwadzieścia pięć. Bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, pozbawią go i tego, co ma. Ewangelia Łukasza, rozdział dziewiętnaście, werset dwadzieścia sześć. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Zatem wszystkie informacje w Biblii są absolutnie logiczne. To, co otrzymuję, najpierw sam muszę przyjąć i uwierzyć. Dosłownie w całą absolutną prawdę, a nie tylko w jej część. Dla osób inteligentnych i wykształconych historia Jezusa jako Syna Bożego jest nielogiczna, aby wziąć ją pod uwagę, że ma jakiekolwiek znaczenie w poprawieniu jego życia. Jednak gdy pojawi się w zdrowej wyobraźni zrozumienie Ewangelii Jana, że w tym samym ludzkim ciele Jezusa Chrystusa była wcielona druga istota duchowa samego Stwórcy, Ducha Świętego, fakt ten zmieni całkowicie znaczenie prawdy, która zbawia każdego człowieka. Biblia jest bardzo ciężka w zrozumieniu i w pewnym stopniu jest sfałszowana przez syna zatracenia i przez ciągłe przepisywanie jej przez ludzi, którzy niekoniecznie byli w duchu prawdy. Biblia w wielu przypadkach zamiast ukierunkować nasze umysły ku logicznej prawdzie, niestety u większości istot ludzkich otumania ich jeszcze bardziej. Sprawa jest niesamowicie skomplikowana, ponieważ Stwórca Duch Święty objawił się światu w ciele i w wizerunku człowieka, choć tak naprawdę nie mógł tego dokonać, gdyż jest niewidzialną istotą duchową, podobnie jak jego jednorodzony Syn i my wszyscy. Jedynie nasza wiara może sobie poradzić z tymi wszystkimi problemami, jak to właśnie stało się u mnie. Moja dusza, podobnie jak również u naszego Stwórcy i Jego jednorodzonego, a także u nas wszystkich, jest niewidzialna. Trzeba ten fakt przyjąć z absolutną wiarą. Ciało jest tworem organicznego robota, który służy naszej duszy, czyli duchowej świadomości. Ewangelia Jana, rozdział trzynaście, werset szesnaście. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, sługa nie jest większy od swego pana ani wysłannik od tego, którego posłał. Ewangelia Jana, rozdział piętnaście, werset dwadzieścia.
Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem, sługa nie jest większy od swego pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ewangelia Łukasza rozdział szesnasty werset trzynaście. Żaden sługa nie może dwom panom służyć. Gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Zatem to, co otrzymuję, muszę przyjąć z absolutną wiarą, która pogłębia się u mnie coraz bardziej. Nie mogę pozwolić sobie na to, że uwierzę w część przesłań, które otrzymuję i w jakąś inną część nie. Wierzę dosłownie we wszystko, co przychodzi do mnie za dnia. Nie wierzę w żadne kłamstwa, które wytwarzam i szatan lub jakiś demon w czasie snu. We wszystko, co do mnie przychodzi, muszę absolutnie przyjąć jako prawdę. Nie mam żadnego innego wyjścia, gdyż jest to system, który stworzył nasz Stwórca Duch Święty. Moje przesłania, które otrzymuję, przychodzą do mnie w ogromnie łagodnym zrozumieniu, dostosowując się do mnie jako prostego człowieka, którego takim stwarza moje ciało. Moja dusza jest doskonała, gdyż jest duszą anioła mądrości, któremu Lucyfer zabił ciało. Apokalipsa, Objawienie rozdział siedem wersety jeden, dwa, trzy, cztery. Potem ujrzałem czterech aniołów stojących na czterech narożnikach ziemi, powstrzymujących cztery wiatry ziemi, aby wiatr nie wiał po ziemi ani po morzu, ani na żadne drzewo. I ujrzałem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi i morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Może ten powyższy werset przekona ciebie, że dotyczy on do mnie, gdyż nie tylko są aniołowie w niebie, ale również są na ziemi. Na wschodzie, czyli w Polsce. Polska niewątpliwie jest określana jako kraina wschodu, środek Europy. Dusza moja była wcielana w różne ciała, jak na przykład w apostoła Piotra. Obecnie jestem wcielony w ciało prostego człowieka i nie jest mi łatwo od razu ogarnąć niektóre przesłania, które przychodzą ze strony świata duchowego. Z tego powodu w mojej logice po pewnym czasie przychodzą pewne zmiany modyfikujące uprzednie przesłania. Mianowicie doszło do mnie pewne sprostowanie, że jeśli po Bogu Ojcu Stworzycielowi Duchowi Świętemu zaistniał we wszechświecie jego pierwszy jednorodzony syn, to po nim niewątpliwie musiała zaistnieć dusza pierwszej żywej planety Wenus, która w pewnym stopniu była sklonowana od jednorodzonego syna. Dopiero jako czwarta istota duchowa zaistniała we wszechświecie była duszą Lucyfera, który był błyskawicznie wcielony w pierwsze żyworodne ciało, które urodziła Wenus. Pierwsza organiczna żywa planeta, jaka zaistniała we wszechświecie.
Pozostaje pytanie, czy dusza Lucyfera została sklonowaną z duszy Wenus czy od jednorodzonego Syna Bożego. Jeśli dusza Lucyfera była sklonowana od duszy Wenus, to jego choroba psychiczna wyglądałaby nie do uleczenia. Bóg Ojciec Stworzyciel, Duch Święty kształtował swoją duchową świadomość, czyli duszę przez miliardy lat. Klonowanie duszy przez naszego Stwórcę następuje dosłownie w jednym momencie. Fakt ten uświadamia nam, że nie istnieje żadna inna metoda na powstanie nowego życia w krótkim czasie jak tylko przez klonowanie, gdyż w innym przypadku zbudowanie nowej duszy zajęłoby to ponowne miliardy lat. Powróćmy do ponurych sprawców zła, jakie panują na świecie. Atak kłamstw Lucyfera i jego matki Wenus jest oczywistym działaniem przeciwko naszemu Stwórcy Duchowi Świętemu. Wystarczy wejść do internetu i zobaczyć w wyszukiwarkach, co mówią na temat Wenus, Jutrzenki, fałszywej Diany lub Czarnej Madonny i wiele innych oszukańczych imion, które naprawdę zaszkodziły prawdzie Bożej. A to jak wielbią zwyrodniałą Wenus, czyli zwyrodniałą Jutrzenkę, która pod wizerunkiem obrazu Czarnej Madonny otumania Polaków.
Witaj, jutrzenko, rano powstająca, śliczna jak miesiąc, jak słońce świecąca. Ty świecisz w miłej światu Częstochowie.
Film jest trochę niedokończony urwaniem słów, że kłaniają się Jutrzence wszyscy królowie. Protestanci i inni głosiciele Ewangelii Chrystusa, usiądźmy przy jednym stole i umówmy, jak zadziałać przeciwko złu, aby straciło na zawsze swoją moc, aby wreszcie Bóg Ojciec Stworzyciel Duch Święty zapanował nad całym chaosem i z ziemi utworzył jego nowe królestwo. Trzeba znaleźć sposób na dotarcie do ludzkich umysłów, aby dowiedzieli się, że nie tylko ukrzyżowano Syna Bożego, ale samego Stwórcę Ducha Świętego. Pamiętaj, jesteś istotą duchową jak wszyscy inni w całym wszechświecie, a nie zwierzęcym ciałem. Twój Zbawiciel Bóg Ojciec Stworzyciel Duch Święty i Jego jednorodzony Syn również są zawsze istotami duchowymi. Ciało ludzkie to zwierzęcy półprodukt Lucyfera. Ale w nim jest ogromny procent boskiego uszlachetnienia, gdzie u niektórych również w dość znacznym stopniu jest oświecenie. Lucyfer marzył o takim osiągnięciu, jakie osiągnął Bóg Ojciec Stworzyciel Duch Święty, oświecając i uszlachetniając ludzko-zwierzęce ciała. Lucyferowi jedynie udało się wyewoluować metodą mieszania ras dinozaurów, które w zasadzie stworzyła natura. Niestety Lucyfer nie potrafił znaleźć metody, aby wyewoluować z dinozaurów małpy, aby zostały wyedukowane inteligencją na podobieństwo człowieka. Co ciekawe, wszelkie ciała można zaprojektować i zmodyfikować, aby zupełnie miały inny wygląd niż miały przedtem. Duszy niestety nie i całe szczęście, że tak jest. Ciągle jesteśmy zapisani w niebie, jakimi byliśmy od początku, jedynie potrzeba, aby nasza żyjąca dusza na ziemi skorygowała swoje błędy i znalazła się w nowym królestwie naszego Stwórcy, które organizuje na ziemi.